Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie przegląd newsów. Newsów jest 7. Przeczytałem już tego Żabiego Króla, gdzieś tam wam w tygodniu zrobię jego recenzję. Muszę sobie tą recenzję ułożyć po prostu jeszcze tylko w głowie, ale książka jest już przeczytana, także no, będziecie mieć w tym tygodniu recenzję. No i co, zaczynamy przegląd newsów. Newsów jest 7. Pierwszy news, no to jest sprawa pożaru w tej hali na Marywilskiej 44, nie? Generalnie to była hala tam handlowa, tam pracowało dużo obcokrajowców, ale też i Polacy. No i tam doszło do pożaru, w wyniku czego cała hala, cała galeria handlowa spłonęła. No i dużo ludzi potraciło dobytek całego życia, dużo ludzi po prostu straciło swoje biznesy. No jest po prostu też bez pracy, no bo wiadomo, te sklepy, które uległy spaleniu, no to zostały zniszczone, nie da rady w nich pracować. No smutna sprawa, nie? Generalnie różne takie dziwne pożary się dzieją, czy to tam na składowiskach odpadu, czy teraz jeszcze taka sytuacja była w jakiejś zajezdni autobusowej, gdzie masa autobusów spłonęła. Dziwne takie pożary się dzieją w Polsce. No niektórzy mówią, że to jest jakaś robota ruskich, czy jakiejś agentury. No ciekawe, jak to będzie, jakie będą śledztwa w tej sprawie i czy ktoś zostanie pociągnięty do odpowiedzialności. No czy to będzie tak jak z tym sędzią Schmidtem, no, który wyjechał na Białoruś i teraz się kłócą, by robić jakieś te no, komisje śledcze, które guzik dają i tego typu rzeczy. No to jest takie bez sensu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, co ustalą służby. No jednak jest to ciekawe, nie? Czemu tyle pożarów jest i nic się z tym nie robi, nie? Kolejny news, no to jest pomysł lewicy, by zakazać darmowych praktyk i staży. Generalnie ja się z tym zgadzam, mimo że ja jestem anarchistą, ja nie lubię zakazów, ja nie lubię ograniczeń. Niemniej no darmowe praktyki i staże, no to jest niewolnictwo, to jest wyzysk ludzi. No tutaj generalnie uważam, że Dobrze jest z tym powalczyć. Młodzi ludzie powinni też być wynagradzani. Nie mówię, że w takich samych kwotach jak już doświadczeni pracownicy, no bo wiadomo, młodzi ludzie się dopiero uczą, no ale jednak powinni mieć płacone za to, co robią, a nie być traktowani jak niewolnicy i tyrać za darmo. To jest coś, co jest po prostu według mnie niedopuszczalne. No i jeżeli pan Biedroń zgodnie ze swoją obietnicą będzie walczył z takimi praktykami jako europoseł, no to ja tutaj jestem w stanie pana Biedronia poprzeć. Kolejny news, no to jest sprawa ośmiolatka, który włamał się do mieszkania sąsiada, bo się tam naoglądał jakichś filmów kryminalnych czy czegoś w internecie, no i się dostał przez balkon, no i się tam włamał i tam ukradł tam parę jakichś takich drobiazgów. No wiecie, ja generalnie nie popieram odpowiedzialności nieletnich, tam ten chłopiec będzie teraz przesłuchiwany, tam rodzice pewnie będą mieć jakieś problemy. Ja nie popieram odpowiedzialności karnej dzieci. Ja jestem za bezstresowym wychowaniem, jak wiecie, uważam, że surowe traktowanie dzieci to jest według mnie okrucieństwo i coś, czego nie powinno być. No teraz będzie właśnie sąd rodzinny będzie sprawdzać, jak tam była sytuacja opiekuńcza tego dziecka. Wiecie, no szkoda dziecka, nie? Bo pewnie dzieciak będzie mieć też problemy w starszym życiu, bo część ludzi będzie postrzegać jako złodzieja i tak dalej, nie? Kolejny news, no to jest sprawa rekonstrukcji rządu, no bo wiadomo, no część ministrów idzie na europosłów, no i zostaną zamienieni, nie? Na przykład Tomasz Siemoniak, Tomasz Siemoniak będzie ministrem aktywów państwowych, Jakub Jaworski ministrem kultury i dziedzictwa, Hanna Wróblewska minister rozwoju i technologii, no i Krzysztof Paszyka będzie tam, tak, nie, minister kultury i dziedzictwa narodowego to będzie pani Hanna Wróblewska, przepraszam, pomyliłem się, a Krzysztof Paszyka to będzie rozwoju i technologii. No i generalnie się zmienili. No zobaczymy, jak to będzie. No tam generalnie też inne tam ważne uroczystości się odbywały w Pałacu Prezydenckim. Zobaczymy, jak ci ministrowie będą sobie radzić.
No i ciekawe też, jak jako europosłowie poradzą sobie nasz pan Borys Budka, pan Marcin Kierwiński, pan Bartłomiej Sienkiewicz czy pan Krzysztof Hetman. No zobaczymy, zobaczymy. Grunt, żeby PiS dostał lanie w tych wyborach, bo generalnie PiS to jest partia, która niszczyła Polskę. Nikt tak bardzo nie zaszkodził Polsce jak PiS, nie? Generalnie ja tak uważam. Kolejny news, no to jest taki dziwny sondaż. Generalnie chodzi o to, że Polacy chcą w kamasze, nie? Polacy chcą poboru. Tam wyszło coś takiego, że 40, że rośnie po prostu liczba zwolenników poboru. Jest ich obecnie 42%. Tak, 42. Natomiast przeciwko tam jest znacznie, znacznie mniej. 30, <clears throat> tak, 35%, nie? Jest przeciwko. Ja generalnie nie popieram poboru. Uważam, że pobór to jest porywanie ludzi i generalnie łamanie praw człowieka, łamanie podstawowych wolności. Dziwnie ten sondaż, według mnie, no ludzie, którzy chcą poboru, no to mają troszkę coś nie tak z głową, albo po prostu mają jakieś ciągotki hitlerowskie czy inne komunistyczne. No bo to ja nie wierzę, że ktoś może być serio za takim ograniczaniem wolności obywatelskich. Ten pobór to jest niewolnictwo, to jest niewolenie ludzi, to jest odbieranie wolności. No, coś, czego nie powinno być. Generalnie takie gadanie, że to jest obowiązek. Ludzie nie mają żadnych obowiązków wobec ojczyzny. Ojczyzna nie jest żadną wartością, państwo nie jest żadną wartością, władza nie jest żadną wartością. Państwo to jest tylko element biurokratyczny, który zarządza podatki i ma pilnować, żeby nie było bandytów, nie? Generalnie dla mnie państwo, władza nie jest żadną wartością, wspólnota nie jest żadną wartością, ja gardzę wspólnotą, nienawidzę wspólnoty. No i generalnie to jest według mnie dziwne ten. No, tymczasem w Niemczech, no, Niemcy również chcą obowiązkowej służby wojskowej. Zaczynają tam pracować nad odwieszeniem, no i namawiają do tego Polskę. Mam nadzieję, że Polska się nie zgodzi, bo Wiecie, no jak Niemcy chcą być porywani przez własną władzę do koszar, no to jest sprawa Niemców, nie? Natomiast no ja jako Polak nie chcę być porywany do koszar, ja nie mam zamiaru biegać po poligonie i ćwiczyć. Wolę wszystko, wolę zdechnąć z głodu niż ćwiczyć na poligonie. Ja nie lubię ćwiczeń fizycznych zresztą. No i co, no mam nadzieję, że polscy politycy jednak będą przeciwko poborowi. No zobaczymy, jak to będzie. No i tyle. Kolejny news to jest sprawa chińskiej dziennikarki Zhang Zhan, która trafiła na 4 lata za opisywanie pandemii w Wuhan. Dziennikarka wyszła na wolność, były represje na jej rodzinę. No to jest ta dziennikarka, co odkryła właśnie sprawę z tym koronawirusem. No bo siedziała 4 lata w więzieniu. No szkoda tej kobiety, no bo generalnie zrobiła dobrą robotę, że ujawniła, że tam wyciekło coś Chińczykom i jest to groźne, nie? No to pokazuje po prostu, jak władza liczy się z ludźmi. No jak jest wolność, no to ta kobieta by po prostu powiadamiała o tym. Być może wcześniej by się udało zareagować, wcześniej by się udało zamknąć granice. No a tak, no to nie było zamknięcia granic, ludzie pochorowali, bo było po prostu za późno, nie? I to było złe według mnie. No cóż, no dobrze, że ją wypuścili. Mam nadzieję, że nie udało się władzy zastraszyć tej dzielnej kobiety i tyle, nie? Kolejny news, no to przepisy Unii Europejskiej, które mają chronić wolność mediów. Chodzi o prawo do wolności, o prawo wolności mediów. Chodzi o ochronę przed inwigilacją i naciskami ze strony władz. Uważam, że takie prawo jest potrzebne na skalę międzynarodową, no bo władza nie powinna mieć prawa naciskać na dziennikarzy, na władzę. Po prostu media powinny być wolne, powinny być całkowicie niezależne. Ja już pomijam jakieś takie kwestie, jakby ktoś chciał, nie wiem, pornografię dziecięcą gdzieś puszczać w telewizji czy coś, to by była przesada, nie? To wtedy należy ukarać, no bo to jest pedofilia i tak dalej. Natomiast jakieś takie rzeczy, no normalne, że dziennikarz o czymś mówi w telewizji, że porusza jakiś temat, to nie powinno być w żaden sposób karane, ani w żaden sposób no, kontrolowane przez władzę, nie? Pomijając właśnie wspomniane patologiczne jakieś takie rzeczy.
No to generalnie nie powinno być żadnej cenzury, żadnej kontroli nad treściami pokazywanymi w telewizji, w innych mediach, także w internecie, w gazetach. Wolność słowa jest podstawową wolnością człowieka i wolność słowa nie powinna mieć żadnych granic. Uważam, że no nie powinno być czegoś takiego jak granica wolności słowa. To jest w ogóle według mnie oksymoron. Albo jest wolność słowa, albo jej nie ma. Powinna być wolność słowa całkowita. Tak ja uważam po prostu. No i tyle, nie? To były wszystkie 7 newsów. No i co? Czytam, teraz będę sobie czytać chyba Zimowe Dzieci. Ponoć to jest coś w stylu Stephena Kinga, no zobaczymy. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.